Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam e, trzy takie moje roślinki, na których e, niestety widać objawy przelania i to takiego poważnego, mocnego przelania. E, powiem Wam, co zrobiłam źle, jak próbuję je ratować i czego unikać. Zapraszam serdecznie. E, pierwszy okaz. No nie wygląda zbyt dobrze. Jest to anturium, które jest w takiej dość malutkiej doniczce. E, niestety zbyt mocno zostało podlane. Skąd wiem, że roślina jest przelana? Nie odcinałam specjalnie tych liści, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. E, te liście już e, tak naprawdę zaczynają nawet podsychać, ale na samym początku, tutaj też widać, ten liść też prawdopodobnie, a może tutaj bardziej. O, właśnie, zobaczcie, ten listek, on tutaj już zaczyna robić się żółty. Potem robi się taki, dostaje ciemnych plam, a następnie obsycha. No i tak naprawdę to nie ma już co po nim zbierać. Żeby mieć pewność, że roślina jest przelana, a powodem tych żółknących liści, nie wiem, nie jest coś innego, chociażby jakieś, no nie wiem, owady, które tam żerują na roślinach. Ja po prostu swoje rośliny wyjęłam z ziemi i sprawdziłam stan ich korzeni. Okazało się, że korzenie są po prostu w kolorze brązu. Nie były niestety już białe, były brązowe, niektóre e, wyglądały, aż wręcz rozpadały się, e, rozpadały się w palcach. Więc co zrobiłam? E, oczyściłam z tej starej ziemi, e, usunęłam mm, te korzenie, które już się do niczego nie nadawały. E, można delikatnie opłukać w odstanej wodzie, następnie zostawić troszeczkę, aby te korzenie obeschły. No i co? I wymieniłam ziemię. Włożyłam nową ziemię, przesadziłam je i do doniczek, do tej doniczki i do tej. One są małe, więc włożyłam tutaj po jednej pałeczce, która jest właśnie stosowana w przypadku pojawiającego się grzyba Ja je, te doniczki są dosyć małe, nie wiem dokładnie ile one tutaj mogą mieć, ja nie wiem, być może, nie wiem, z osiem, może dziewięć centymetrów, nie wiem dokładnie. W każdym bądź razie na każdym opakowaniu jest napisana dawka, jak, jaką dawkę należy zastosować do danej wielkości doniczki. Do mojej było tutaj zaproponowana jedna pałeczka, więc ja ją po prostu przełamałam na pół i włożyłam je tutaj blisko doniczki, krawędzi, jedną z tej strony, drugą z tej strony. Następnie troszeczkę podlałam, no bo no podlać roślinę trzeba. No i zobaczymy, co będzie się dalej działo. To jest anturium, tak jak już wspominałam, albo jeszcze nie wspominałam. I co? Gdzieś tutaj miałam nożyczki, poczekajcie sekundkę, może je... Opa, okej, już mam. Ja już nie będę tych list, liści tutaj trzymać dłużej. Je po prostu trzeba, tak ciężko mi jest tutaj obcinać i kręcić. W każdym bądź razie ja je tutaj najzwyczajniej w świecie już usunę. Trzymałam je tylko dlatego, żeby Wam pokazać, jak to strasznie wygląda. O, tego też już tutaj ciachnę. Ha! No i co teraz z tym liściem? Ja bym go też obcięła, aczkolwiek zobaczcie, być może uda mi się pokazać. O, tutaj gdzie był ten jeden żółty liść, o widzicie, widać tutaj taki maleńki zielony pędzik. Ja dlatego tego listka trzymałam aż do samego końca z nadzieją, że być może to maleństwo tutaj jakoś się odbije. Tutaj wydaje mi się, że pojawiają się korzenie. Tutaj z drugiej strony również, więc no jest nadzieja, nie poddaję się, będę o nie walczyć. Natomiast pamiętajcie, ja wiem, że ten liść wygląda brzydko. Muszę tutaj złapać ostrość, ok, ten liść wygląda brzydko. Ten też już nie wygląda pięknie, ale nie można obciąć wszystkich liści, ponieważ no, rodzina potrzebuje, rodzina, <laughs> roślina, przepraszam, rodzina też. Roślina potrzebuje liści do tego, aby mogła po prostu żyć. Mm, więc no, nie obcinamy wszystkiego, trzymamy je jak najdłużej, dopóki się da, dopóki, dopóki tego to myślę, że już będę mogła usunąć mimo wszystko, ale te dwa jeszcze zostaną, te wszystkie procesy, fotosynte-, fotosynteza i tak dalej, i tak dalej, no roślinie są potrzebne, aby dalej żyć, tym bardziej, że ona jest w takim, a nie innym stanie. No ale nic. Mm, będę ją obserwować.
I na bieżąco tutaj spróbuję udokumentować jej postępy. Także liście poobcinane, ja jeszcze tutaj obetnę może tego dużego, natomiast te dwa na pewno zostaną. No jest nadzieja, natomiast tutaj jest syngonium zroślicha. I teraz tak, spójrzcie tutaj. Ona miała tyle liści, ja już po prostu obcinałam jeden za drugim, obcinałam jeden za drugim. No ale zostawiłam właśnie, w pewnym momencie się zatrzymałam, mówię, nie pokażę, po prostu pokażę, jak to wygląda, bo być może macie ten sam problem. I tutaj jest taki liść, który, no już teraz to już na pewno go obetnę. Tutaj moment. Ok, o. I tutaj wyrasta takie maleństwo. Może coś z tego będzie. Może ta roślinka się odbije. Tego jeszcze zostawię, no bo tak naprawdę tutaj już nie ma nic innego. W każdym bądź razie pamiętajcie, że e, przyszła do nas jesień. W naszych mieszkaniach zrobiło się chłodniej. Dni są coraz krótsze, jest coraz mniej słońca i nasze rośliny przechodzą w stan spoczynku. Po prostu muszą sobie troszeczkę odpocząć, muszą się zregenerować, pobierają już, potrzebują mniej energii, tym samym zużywają mniej wody. Jeżeli w porę nie ograniczymy tego podlewania, no to niestety, ale będzie to wyglądało tak, jak wygląda w moim przypadku. Na szczęście to tylko te dwie rośliny <laughs> tak źle wyglądają. One są w maleńkich roślin, w maleńkich doniczkach i wydaje mi się po prostu, że no, polało mi się troszeczkę za dużo. No i sytuacja przedstawia się tak, jak przedstawia. Natomiast pokażę Wam tutaj jeszcze jeden przykład. O, proszę bardzo. Tutaj wszystko na pierwszy rzut oka wydaje się być ładnie, pięknie, natomiast zauważyłam, że momencik, w którym to było miejscu, zauważyłam, że na liściach zaczęły mi się pojawiać, o jest, bardzo proszę, spójrzcie sami, takie oto ciemne plamy. I na pewno to nie jest e, uroda tej rośliny, która się wybarwia na ciemno-brązowo, tak jak tutaj, tylko po prostu to jest też objaw przelania. Na szczęście, bo to jest, już się robi takie suche, że wręcz to też wszystko pójdzie do obcięcia, te wszystkie uszkodzone listki. Na szczęście już wiem, że no, zbyt dużo wody rośliny dostały.
Więc ograniczyłam podlewanie. Tutaj nie ma problemów z korzeniami, bo roślina w całości wygląda dobrze, nic tutaj więcej się nie dzieje. No tylko gdzieś tam na pojedynczych liściach pojawiły się takie ciemne plamy. No tutaj sytuacja wygląda gorzej, tutaj wręcz tragicznie, <laughs> ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że uda się je uratować. Tak więc pamiętajcie, żeby ograniczyć w tej chwili już podlewanie, przestawić te swoje rośliny gdzieś bliżej światła, żeby miały więcej tego światła. Nie wiem, jak u Was wygląda sytuacja, ale u mnie no jest ciężko, ponieważ więcej światła mam na parapetach, ale za to jest blisko kaloryfer, więc to też nie wpływa dobrze na roślinę, bo to powietrze wokół jest suche, wilgotność spada, więc musimy dbać o to, aby podnieść tą wilgotność powietrza nawilżaczami, bądź też ustawiajmy doniczki na podstawkach z keramzytem, w których znajduje się woda, tak aby oczywiście korzenie nie miały kontaktu z wodą, ale rośliny wtedy będą sobie, o jeszcze jak postawimy je w grupie, to one też będą sobie jakoś lepiej radziły z tą wilgotnością, niż jak będą gdzieś tam same, blisko kaloryfera. I no, może być im po prostu ciężko. Także jeszcze raz, ostrożnie z wodą. Aha, jeszcze jedno. Oczywiście można mm, wykonać oprysk na takie korzenie, które zostały zaatakowane grzybem. Jednakże pani w sklepie ogrodniczym odradziła mi oprysku, szczególnie w zamkniętym pomieszczeniu, wewnątrz, jeszcze mając małe dziecko. Więc zdecydowałam się na te pałeczki, bo wydawały mi się takie bardziej bezpieczne. Także jedna pałeczka przełamana na pół w tej jednej małej doniczce i w tej drugiej doniczce. Czy to coś pomoże? Na pewno informację taką Wam <clears throat> przekażę. Natomiast no tutaj, tutaj nie jest najgorzej. Te wszystkie liście, tak jak mówię, pójdą do obcięcia. No i będę pilnowała po prostu yy, tej wody, tej ilości wody, aby znów nie przedobrzyć. <laughs> Także co, no dzisiaj to taki szybciutki, króciutki film. Mam nadzieję, że przyda Wam się kilka porad. Nie poddawajcie się, walczcie o te swoje roślinki, chociaż no czasem ich stan jest po prostu opłakany. Ale no, no zdarza się, zdarza się najlepszym. Szczególnie, szczególnie na jesień, no rośliny od, jakoś reagują na, na, na tą pogodę, na brak słońca.
A na tą niższą wilgotność, także wilgotność otoczenia jak najbardziej wyższa, natomiast wilgotność podłoża w granicach zdrowego rozsądku. Dziękuję Wam bardzo, zachęcam do subskrybowania, dodawania łapek w górę, jeżeli Wam się podobały jakieś informacje, Wam się przydały. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dużo zdrówka życzę i do usłyszenia, zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!